Nigdy nic nie przychodzi łatwo, ale dzisiaj wygrałeś stosunkowo łatwo jednak.
No tak, stosunkowo łatwo, tylko że wiesz, że cały obóz przygotowawczy, tyle ile ja zrobiłem sparingów, tyle ile wyrzeczeń różnych, to wiesz, to tego się nie widzi, co nie? Ale to na to trzeba pracować jednak.
Jak ta walka wyglądała z twojej perspektywy w ringu? Od samego początku czułeś, że masz kontrolę nad tym, co, co się tam dzieje?
No pierwsza runda była takie, taka bardziej na rozpoznanie. Yy, I już czułem go, czułem go, że, że, że nie może mi zagrozić, że, że wolny jest, że zostaje z nogami, także złapałem go jednym prawym sierpem chyba. Także no co, a w drugie się skończyło tak jak skończyło, muszę sobie tą walkę obejrzeć, bo wiesz, jeszcze emocje nie opadły, także na spokojnie.
Zaskoczyło cię, że sędzia przerwał walkę tak szybko, że już ją zakończył zamiast liczyć?
Nie, no przecież on nie wiedział, co się dzieje, co nie? Odwrócił się plecami, obwisł prawie na linach, także no nie ma o czym mówić chyba. No muszę to też zobaczyć, obejrzeć, także.
To taki scenariusz marzeń na ten pojedynek?
Nie, chyba nie. <laughs> Scenariusz marzeń był jakiś może inny, ale nie jest źle. <laughs>
Jakie teraz plany? Jak ty widzisz te kolejne kroki w swojej karierze? Tomek Babiloński mówił przed chwilą, że wrócisz pewnie, pewnie dopiero jesienią. No, generalnie chciałby, żebyś wystąpił w kolejnej edycji turnieju yy, w wadze junior ciężkiej.
Bardzo mnie to cieszy, także ja teraz odpoczywam dwa tygodnie i tutaj usiądziemy na pewno z promotorami, będziemy podejmować jakieś decyzje. Tutaj wszystko leży w rękach Tomka i Zbyszka Ratyńskiego, także ja jestem otwarty na propozycje, nigdy w życiu nie odmówiłem żadnej walki i myślę, że tak będzie do końca. Także tylko poważne propozycje.
Czy dalszą karierę z promotorem planujecie kontynuować też za granicą, czy na razie skupiacie się jeszcze na, na walkach w Polsce?
Na pewno tak jak rozmawialiśmy przed moim zawieszeniem, miałem wylecieć do tych Stanów na jakiś obóz, także myślę, że będę chciał z tego skorzystać. Jakieś tam trzy cztery tygodnie z chęcią bym odwiedził jakiś nawet, nie, już nie mówimy o Stanach, tylko nawet i Anglia, także na pewno jakiś obóz, bo to mi się przyda.
Czy pojawiały się już propozycje walk o tytuły, tak jak na przykład Mistrzostwa Europy?
Nie, jeszcze nie, no ale myślę, że dążymy do tego i takie walki są po to robione, także wystarczy czekać. Myślę, że jeszcze jakaś jedna mocna walka i no i zobaczymy, tak jak Tomek mówi, jeszcze z nim rozmawiałem, ale jak mówię o tym turnieju, no to była fajna sprawa, co nie?
Ty czujesz, że jesteś gotów, bo to jest kolejna walka, kiedy walczysz z rywalem, który boksował wcześniej z topowym polskim zawodnikiem i po raz kolejny wypadasz lepiej niż, niż, niż twoi rodacy.
No tak, wypa wypadał lepiej, może był nieprzygotowany, może nie chciał walczyć, to wiesz, to różnie mu bywa, co nie? Zobaczymy teraz, jakie będą komentarze, nie?
No dobra, ale nie ucieszyłeś się, że tak skończyłeś
Ja to się cieszę, ja to się cieszę, bo robiłem, zrobiłem kawał ciężkiej roboty, wiesz. On też przyjechał, po, powiedział, powiedział, że przyjeżdża po wygraną i to jeszcze przed czasem, także ja, ja, ja się cieszę z tego.
po tym prawym już wiedziałeś, że jest po walce?
Już wiedziałem po lewym prostym, jak już mi tak, wiesz, zaczął stawać na piętach po lewym prostym, już wiedziałem, że, że go skończę przed czasem, że to się skończy przed czasem. No i ten prawy siat w pierwszej rundzie, prawy sierp, a później, a później muszę to zobaczyć, <laughs> jak to się skończyło.
No, no wiesz, z kim wcześniej Durodola boksował. On przegrywał z zawodnikami naprawdę mocnymi. Mairis, Mairis Briedis czy Włodarczyk ostatnio na punkty, e, Dimitri Kudriaszow, z którym też wygrał. Ty poradziłeś sobie stosunkowo dawno.
No wiem, z Kudriaszowem, także ja wiem, z kim walczył, bo oglądałem jego walki, także wiesz. Cieszę się bardzo z tej wygranej.
To zwycięstwo dodaje ci pewności siebie, czy ty nie musisz sobie takimi zwycięstwami niczego udowadniać?
Nie, ja sobie nie muszę niczego udowadniać, ja robię swoje, robię to, co kocham, bawię się tym i po prostu fajnie, że to mi wszystko wychodzi. Fajnie, że zmieniłem trenera, że ten sztab szkoleniowy jest zmieniony, bo widać tego efekty, także wszystko na plus i jedziemy dalej. I po prostu będę robił to dalej, tak?
No właśnie, to jest taka kolejna walka, w której sobie poboksowałeś. Zacząłeś z Mańkuta, potem zmieniłeś znowuż na normalną pozycję.
No tak, bawię się y, właśnie w tego Mańkuta, z trenerem dużo robimy, na sparingach też, także coraz lepiej mi to wychodzi i widziałem, jak, że jak zmieniałem y, właśnie pozycję na Mańkuta, to za bardzo też nie wiedział już, co, co się dzieje, także, tak, także to jest fajne, bo to tak zmyla trochę przeciwnika.